Niektórzy ludzie wydają się nietykalni. Krzywdzą, oszukują i zdradzają, a mimo to chodzą wolnie, jakby żadna konsekwencja nigdy nie mogła ich dosięgnąć. Inni popełniają drobny błąd i niemal natychmiast odczuwają ciężar osądu życia. Prawdopodobnie zastanawiałeś się dlaczego. Istnieje odpowiedź, ale nie jest ona wygodna. Niewidzialne prawo cicho porusza się przez istnienie, prowadząc własne zapisy, równoważąc własne szale. Nie można go przekupić, nie można go oszukać i nigdy nie zapomina. Żyjesz w systemie, który działa daleko poza ludzkimi sądami czy opinią publiczną. Nazwij to boską sprawiedliwością, moralną tkanką wszechświata lub niemrugającym okiem prawdy. To nie ma znaczenia. Liczy się to, że istnieją pewne wykroczenia, których nigdy nie wybaczy. Działania tak żrące dla duszy, tak destrukcyjne dla naturalnego porządku, że korekta jest nieunikniona. Możesz nie zobaczyć tego jutro, a nawet za kilka lat, ale to nadejdzie. A kiedy nadejdzie, przybędzie z precyzją. Gdzieś głęboko w tobie żyje cichy, niezachwiany głos. Zna ścieżkę przeznaczoną dla ciebie. Zna prawdę, którą nosisz, nawet gdy każda maska, którą zakładasz, opowiada inną historię. Zdradzenie tego głosu to nie tylko osobisty błąd. To pierwsze i najgroźniejsze naruszenie uniwersalnego porządku. Wprowadzenie mówiło o niewidzialnym prawie, które nigdy nie zapomina, i tu właśnie zaczyna ono swoje dzieło. W momencie, gdy uciszasz swoją wewnętrzną prawdę dla wygody, komfortu lub aprobaty, wkraczasz w prąd, który bezbłędnie poprowadzi cię ku nieuniknionej korekcie. Ta zdrada rzadko zaczyna się od wielkich aktów hańby. Częściej wkrada się poprzez małe kompromisy, zgadzanie się na rzeczy, które wydają się złe, pozostawanie w miejscach, które tłumią twojego ducha, wypowiadanie słów, które nie należą do twojego serca. Za każdym razem, gdy wybierasz wbrew temu, co wiesz, że jest słuszne, odcinasz kawałek siebie. Ostatecznie przepaść między tym, kim jesteś, a tym, kogo udajesz, staje się tak ogromna, że nie słyszysz już tego głosu w ogóle. Życie na powierzchni może wydawać się udane, ale pod spodem rośnie głęboka, dręcząca pustka. Wszechświat karze to nie poprzez nagłą katastrofę, lecz poprzez powolne rozpadanie się twojej wewnętrznej spójności. Twoja własna podświadomość zaczyna opierać się twoim świadomym pragnieniom, tworząc subtelny sabotaż. Drzwi, które powinny się otworzyć, pozostają zamknięte. Związki chwieją się bez wyraźnej przyczyny. Wzorce straty i frustracji powtarzają się jak echa prawdy, której odmawiasz stawić czoła.
To nie jest okrucieństwo, to jest korekta. Uniwersalna równowaga nie może pozwolić, by życie zbudowane na samozdradzie trwało bez konsekwencji. Dług musi zostać spłacony, a zapłata często przychodzi w postaci straconego czasu, niewykorzystanych okazji i ciężkiej świadomości, że życie, które zbudowałeś, nie jest naprawdę twoje. Nic nie uderza mocniej niż ten moment rozrachunku. Gdy rozproszenia znikają, a hałas cichnie, zostajesz ze świadomością, jak daleko oddaliłeś się od siebie. Wtedy właśnie kara ukazuje swoje najgłębsze ostrze. Nie tylko odebranie fałszywego sukcesu, ale zrozumienie, że spędziłeś cenne, niezastąpione lata, żyjąc jako ktoś, kim nie jesteś. Nie. W oczach wszechświata zdrada własnej duszy jest korzeniem, z którego wyrastają wszystkie inne niewybaczalne działania i dlatego jako pierwsza spotyka się z niezachwianą sprawiedliwością. Kiedy zdradzasz własną duszę, tracisz wewnętrzny kompas, który utrzymuje cię w zgodzie z prawdą. Bez niego stajesz się zdolny do krzywdzenia nie tylko siebie, ale i innych, a jednym z najcięższych grzechów jest celowe niszczenie niewinności. Niewinność to nie ignorancja, to niechronione światło, które wciąż wierzy w dobro, zdolność do zaufania bez podejrzeń, cicha nadzieja, że świat może być piękny. Widzisz ją w oczach dziecka, ale także u dorosłych, którzy odmawiają cynizmowi zdefiniowania ich. Zniszczenie tego światła to atak na coś świętego, coś, co wszechświat zaciekle chroni. To zniszczenie może przybierać różne formy, może być bezpośrednie, wprowadzając zepsucie w świat dziecka zbyt wcześnie, lub subtelne, jak wyśmiewanie czyichś czystych marzeń, aż przestaną w nie wierzyć. Takie czyny pozostawiają rany znacznie głębsze niż sam moment krzywdy. Nie tylko okradasz ofiarę z uczucia, zmieniasz sposób, w jaki postrzega samo życie. Zaufanie staje się ostrożne, nadzieja staje się krucha. Miłość staje się kalkulacją, a nie darem. Gasząc ich światło sprawiasz, że świat staje się ciemniejszy dla wszystkich. Wszechświat karze to z precyzją, która odzwierciedla sam czyn. Często ci, którzy niszczą niewinność, są zmuszeni patrzeć, jak to samo okrucieństwo spotyka ich własne dzieci, bliskich lub ich samych. Czasami przychodzi to przez izolację, odkrywając, że jedynym towarzystwem, jakie im pozostało, są ludzie równie cyniczni, znużeni i zamknięci w sercu jak oni sami. Radość zanika, piękno staje się bezsensowne, a najprostsze cuda, zachody słońca, śmiech, małe akty dobroci, wydają się puste. To nie jest zbieg okoliczności. To naturalna równowaga przywracająca to, co zostało zabrane.
Tym, co czyni tę sprawiedliwość najbardziej nieznośną, jest pamięć. Gdzieś w środku pamiętają, jak to było ufać bez lęku i kochać bez podejrzeń. Pamiętają światło, które kiedyś nosili i wiedzą, że nie mogą do niego wrócić. Kara polega nie tylko na utracie relacji czy spustoszeniu życia. Tkwi w dręczącej świadomości tego, co sami zniszczyli, zarówno w innych, jak i we własnej duszy. W prawie, które rządzi wszystkim, zniszczenie niewinności oznacza zaproszenie ciemności, z której nigdy nie uciekniesz. Gdy ktoś niszczy niewinność, zdziera z człowieka jego naturalne mechanizmy obronne, pozostawiając go bezbronnym. A są tacy, którzy widzą tę bezbronność nie jako wezwanie do ochrony, ale jako okazję do zysku. Wykorzystywanie bezbronnych to jedno z najbardziej niewybaczalnych przestępstw wszechświata, ponieważ żeruje na tych, którzy mają najmniej siły, by się oprzeć. Bezbronność ma wiele twarzy. Ufne dziecko, starsza osoba, której umysł i ciało osłabły, pogrążona w żałobie dusza desperacko szukająca pocieszenia, osoba w trudnej sytuacji, szukająca pomocnej dłoni. Celowanie w takich ludzi to przekształcanie samej istoty zaufania w broń. To wykorzystywanie przybiera niezliczone formy. Fałszywy uzdrowiciel sprzedaje zdesperowanym rodzicom lekarstwo, o którym wie, że nie zadziała. Finansowy drapieżnik ograbia z oszczędności życia kogoś zbyt niedoświadczonego, by dostrzec pułapkę. Manipulator wykorzystuje czyjś smutek jako punkt wejścia, by kontrolować go emocjonalnie. To nie są zwykłe transakcje. To naruszenia świętej więzi między siłą a słabością. W zrównoważonym świecie silni chronią słabych. Kiedy ta więź zostaje zerwana dla osobistego zysku, nierównowaga domaga się korekty. Wszechświat często wymierza tę korektę poprzez odwrócenie ról. Wyzyskiwacz pewnego dnia sam potrzebuje pomocy z powodu choroby, starości, straty lub nagłego nieszczęścia, tylko po to, by odkryć, że nie ma nikogo, komu mógłby zaufać. Jego historia sprawia, że podejrzenia idą za nim, nawet wobec szczerych ofert pomocy. W wielu przypadkach jest otoczony ludźmi ukształtowanymi na jego własny obraz, przebiegłymi, ostrożnymi, niechętnymi do dawania bez brania. Kultura wyzysku, którą zbudował, staje się środowiskiem, w którym teraz musi próbować przetrwać. Czasami kara jest pokoleniowa. Wyrządzona krzywda nie kończy się na jednej ofierze. Rozprzestrzenia się jak choroba. Rodzic, który wykorzystywał bezbronnych, może bezradnie patrzeć, jak jego własne dziecko staje się ofiarą innych, traktowane z tym samym okrucieństwem, którym kiedyś sam się posługiwał.
Ból jest potęgowany przez rozpoznanie. Widzą swoje własne metody odbite w rękach tych, którzy teraz krzywdzą to, co kochają. W takiej świadomości nie ma pocieszenia. Jest tylko ciężar wiedzy, że pomogli stworzyć świat, który teraz ich rani. Ostatecznie kara za wykorzystywanie bezbronnych jest zarówno zewnętrzna, jak i wewnętrzna. Zewnętrznie zaufanie wyparowuje, a relacje budowane dla korzyści rozpadają się, gdy przestają być opłacalne. Wewnętrznie wyzyskiwacz traci zdolność do tworzenia prawdziwych więzi. Każdy akt manipulacji wzmacnia mury więzienia wokół niego, aż nic czystego nie może się przedostać. Wszechświat zapewnia, że żyją w klimacie, który sami stworzyli, w miejscu, gdzie współczucie jest rzadkością, życzliwość jest podejrzana, a pomoc zawsze ma swoją cenę. A kiedy nadejdzie dzień, w którym w końcu zatęsknią za prawdziwą więzią, okaże się ona poza ich zasięgiem. Nie dlatego, że świat jest jej pozbawiony, ale dlatego, że sami się od niej odsunęli. Wykorzystywanie bezbronnych wymaga pewnej oziębłości serca, ale to pycha jest ślepotą, która często podtrzymuje takie okrucieństwo przy życiu. Gdy człowiek zaczyna postrzegać siebie jako kogoś ponad innymi, zbyt ważnego, by go kwestionować, zbyt wyjątkowego, by ponosić odpowiedzialność, wkracza na niebezpieczne terytorium. Pycha tego rodzaju to niezdrowa satysfakcja z dobrze wykonanej pracy. To zniekształcenie, samodzielnie zbudowany tron, z którego patrzy się na innych z góry. A kiedy stawiasz się tak wysoko ponad resztą, wszechświat nie zawaha się sprowadzić cię na ziemię. Pycha zaślepia cię na człowieczeństwo innych. Zamiast równych sobie widzisz narzędzia do wykorzystania lub przeszkody do usunięcia. Rady stają się nieistotne, ponieważ w twoim własnym umyśle już wiesz wszystko, co warto wiedzieć. To rodzaj ślepoty, która sprawia, że człowiek tkwi w nieskutecznych strategiach, tylko dlatego, że przyznanie się do błędu wydaje się niemożliwe. Potrzeba ochrony wizerunku wyższości staje się ważniejsza niż rozwój, prawda czy więź. Wszechświat karze to z poetycką precyzją. To, na czym opierasz swoje poczucie wyższości, staje się tym, co się rozpada. Jeśli szczycisz się inteligencją, życie postawi cię w sytuacjach, w których zostaniesz ośmieszony na oczach innych. Jeśli twoja duma opiera się na bogactwie, zniknie ono w sposób, którego nie możesz kontrolować. Jeśli twoja samoocena zależy od piękna lub fizycznej doskonałości, czas i okoliczności zniszczą tę iluzję. Upadek rzadko jest przypadkowy, jest tak skonstruowany, by uderzyć w dokładny filar podtrzymujący fałszywy wizerunek. Moment wymierzenia tej sprawiedliwości często ma w sobie coś z ironii. Zazwyczaj nadchodzi, gdy pewność siebie osiąga szczyt, gdy pyszni czują się nietykalni. W takich chwilach upadek jest nie tylko upokarzający, ale i dezorientujący, ponieważ rozbija tożsamość, którą budowali latami.
I w przeciwieństwie do innych form straty, tej towarzyszy świadomość, że pokora mogła jej zapobiec. Ta świadomość może być bardziej bolesna niż same zewnętrzne konsekwencje. W następstwie pozostają dwa wybory. Trzymać się wraków wyższości i żyć w goryczy, albo zaakceptować pokorę i zacząć od nowa na uczciwym gruncie. Niektórzy odkrywają, że ich upadek był pierwszym prawdziwym aktem miłosierdzia, jaki kiedykolwiek otrzymali od wszechświata. Inni opierają się, brnąc w to dalej, aż zostają sami, wyobcowani i odcięci od prawdziwej więzi. W obu przypadkach przesłanie jest to samo. Nikt nie ucieknie przed siłą równoważącą, która upokarza fałszywą wielkość. Wszechświat zniszczy wszystko, co cię zaślepia, aż w końcu będziesz mógł zobaczyć. Pycha zaślepia cię naprawdę w innych, ale zaprzeczanie własnemu cieniowi zaślepia cię naprawdę w tobie. Każdy człowiek nosi w sobie cechy, do których wolałby się nie przyznawać. Gniew, lęk, egoizm, pożądanie. Te części nie są z natury złe. Są fragmentami ludzkiej całości. Ale kiedy je całkowicie odrzucasz, spychasz je w mrok, gdzie rosną bez kontroli. To, co ukryte, nie znika. Czeka, nabierając siły w ciszy. A z czasem wszechświat zadba o to, byś się z tym spotkał, nie jako cichy szept, ale jako siła, która zakłóca samą strukturę twojego życia. Kara za zaprzeczanie cieniowi często przychodzi przez lustra. Życie otacza cię ludźmi i sytuacjami, które odzwierciedlają te same cechy, które pogrzebałeś, zmuszając cię do reakcji. Nieuczciwość u innych ujawnia nieuczciwość, której zaprzeczałeś w sobie. Potrzeba, okrucieństwo lub słabość u otaczających cię osób odzwierciedla części, którym odmawiasz stawić czoła. To nie jest przypadkowe, to jest korekta. Im dłużej się opierasz, tym bardziej bezwzględne staje się odbicie, aż twój zewnętrzny świat zaczyna przypominać pole bitwy z wrogami, którzy w rzeczywistości są kawałkami twojej własnej duszy, proszącymi o uznanie. Gdy w końcu dochodzi do konfrontacji, rzadko jest ona łagodna. Cień przebija się w momentach kryzysu lub straty, często rozbijając wizerunek, który starannie budowałeś. Związki mogą się rozpadać, kariery mogą się załamać, a twoje własne zachowanie może cię zszokować. Sprawiedliwość wszechświata jest tu prosta. Nie możesz żyć w pełni, odrzucając połowę tego, kim jesteś. Ci, którzy stawiają czoła i integrują swój cień, odnajdują autentyczność, mądrość i współczucie, ponieważ objęli pełen zakres swojego człowieczeństwa. Ci, którzy nadal uciekają, pozostają uwięzieni w niekończącej się wewnętrznej wojnie, szukając pokoju w świecie zewnętrznym, odmawiając go sobie wewnątrz. I w tym odrzuceniu leży prawdziwa kara, pokój na zawsze poza zasięgiem, ponieważ części ich samych, które mogłyby go przynieść, zostały odrzucone. Wszechświat nie karze w gniewie, koryguje w prawdzie.
Zdrada duszy, niszczenie niewinności, wykorzystywanie bezbronnych, zaślepianie się pychą lub zaprzeczanie cieniowi w sobie, to nie są tylko moralne upadki. To pęknięcia w tkance twojego własnego istnienia, a wszechświat nie pozwoli, aby pozostały niezagojone. Nikt nie ucieknie. Szale wyrównają się w sposób, którego możesz się nie spodziewać, ale zawsze w sposób, którego nie unikniesz. Każdy wybór, jakiego dokonujesz, albo pogłębia twój dług, albo go spłaca. Nie jesteś bezsilny, jesteś odpowiedzialny. Żyj w zgodzie z prawdą, którą już w sobie nosisz, a sprawiedliwość, której się obawiasz, stanie się pokojem, który zdobędziesz.